Dobry wieczór jeszcze raz. Słuchajcie, wracając do domu, e, przypomniałam sobie, że mogę Wam coś pokazać. E, z prawej strony prawie nic nie widać, ale słuchajcie, tutaj kiedyś od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego drugiego roku do dwa tysiące dwudziestego roku był to wybieg dla niedźwiedzi brunatnych. Tak, tu była, to jest fosa, tu była woda i można było sobie tutaj przy tych barierkach stać i oglądać po prostu sobie zachowania brunatnych niedźwiedzi. Te niedźwiedzie były wizytówką warszawskiego praskiego zoo, jak również wizytówką trasy W Z, która właśnie o, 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 to jest trasa W Z, która się ciągnie do mostu, do Wisły i most Śląsko-Dąbrowski. Przed nami kościół świętego Floriana, ale ja Wam chciałam pokazać coś, co po prostu niestety <sighs> smutne. Smutna wyspa, smutny wybieg bez warszawskich niedźwiedzi. W dwa tysiące dwudziestym roku zostały dwa tutaj brunatne niedźwiedzie, Sabina i Mała. Tak, dwie, dwie, jak to powiedzieć, niedźwiedzice, tak? Od dwa tysiące dwudziestego roku, słuchajcie, ten wybieg był pusty, po prostu pusty, taki martwy, grobowa cisza. I po prostu ktoś wpadł na pomysł, żeby zrobić tutaj w takiej, no nie jest to duża część, to jest nazwana Wyspa Dnia Poprzedniego. Tak to się nazywa. Słuchajcie, może, ja wiem, że tego może nie widać, ale wszystkie te światełka, które się świecą, jest to, słuchajcie, szkło stopione ze starych, zebranych praskich butelek. Tak. Ogólnie ma przedstawiać kaktusy, roślinność kaktusową, ta wyspa. No, co za tym idzie, wyspa dnia poprzedniego, czyli mom-, jakby chodzi o teraźniejszość i przeszłość, a kaktusy są, mają jakby siłę. I stąd jest ten cały motyw kaktusowy tych neonów. Wiem, że tego może słabiutko to widać, nie wiem, może spróbuję to przybliżyć. O.
Świecące kaktusy szklane. Słuchajcie, zebrane z praskich butelek. No, śmieci, po prostu śmieci. Ktoś fajnie to wykorzystał. Smutno jest naprawdę bez miśków. Tutaj szalały te miśki po prostu tyle lat. Od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego drugiego roku, słuchajcie. No. Także mm, trasa W Z, która o tam się ciągnie, tam, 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 tam daleko, aż za Wisłę. O, ten tramwaj będzie tam jechał. I warszawskie zoo, czyli za tą wyspą, czyli za tym całym wybiegiem jest już warszawskie zoo. Ja miałabym pewną niespodziankę niedługo, ale muszę to po prostu troszeczkę ogarnąć, bo chciałabym Wam coś ciekawego pokazać i opowiedzieć. No i to tyle. Aleja Solidarności, Kościół Świętego Floriana wokół. I tutaj była właśnie wizytówka tego wybiegu dla niedźwiedzi brunatnych. Od pięciu lat niestety ich tu już nie ma. Naprawdę ich brakuje. Łezka się zakręciła, kiedy dowiedzieliśmy się, że niedźwiedzie zostały zabrane. Te dwie niedźwiedzice, niedźwiedzice Sabina i Mała, mm, zostały zabrane już na teren zoo. A motyw, znaczy motyw, uzasadnienie było to, że hałas, który tutaj właśnie, no rzeczywiście tu jest, dla tych niedźwiedzi był bardzo szkodliwy. No i po prostu stwierdzono, że niedźwiedzie muszą mieć spokój, ciszę. To tyle z warszawskiej wyspy dnia poprzedniego nadawała Monika Rak. Do usłyszenia wkrótce. Cześć Wam!